Czy w Mango można znaleźć perełki z dobrym składem w super cenach? Można. Oto one. Podoba Ci się mój komplet? Znalazłam łudząco podobny. 87% wiskoza, spodnie prawie tak samo skrojone i kamizelka. Jeśli boisz się tak szerokich nogawek spodni, to zawsze polecam Ci dzwony. One są dużo subtelniejsze. Lekko opinają uda, rozchodząc się od kolana w dół. A te dżinsy 98% bawełna, właśnie w typie dzwony są super. Widziałam je już na klientkach. Jeśli tak jak ja kochasz panterkę, to to jest super propozycja. 100% wiskoza. Taki top wykorzystasz też przecież jesienią i zimą pod czarną oversize marynarę, a to z powodzeniem będziesz nosiła do topów typu bokserka albo t-shirtów całe lato. Kolejny komplet, świetny na przykład do pracy w biurach. Piękne bordowe spodnie i taki top ze stójką, 87% wiskoza, czyli dobrze. Wiralowe sandały ze skóry naturalnej, rzecz jasna. Sama zamierzam sobie je dzisiaj kupić. Bardzo efektowne do sukienek, shortów, na każde wakacje. Uważam, że takich topów nigdy dość, one się przydają przez cały rok, bo później zakładasz coś na nie, bardzo ładna, energetyczna pomarańcz podkreślająca opalenizny i czekolada. Jeśli wybierasz się na wesele, ale nie chcesz zakładać sukienki, to polecam Ci to. 66% wiskoza, 34% bawełna. Niezwykle efektowna i seksowna kamizelka z baskinką plus te spodnie. Jest moc. Pojawiły się już skórzane ramoneski. Polecam Ci, bierz o rozmiar większą dla uzyskania fajnego efektu oversize. Ta ma najlepszą cenę na rynku, jaką widziałam. Chcesz linki? Skomentuj słowem mango, a ja wszystko wyślę Ci na priv.